Nie ma świętych krów. Zbigniew Ziobro nie jest osobą, która może być traktowana w specjalny sposób. Bardzo chciałbym, żeby ten człowiek trafił wreszcie przed komisję śledczą, przestał pajacować. Ma pan rację. Moim zdaniem za mało się mówi o tym człowieku, narcyzie, bo on ma taką narcystyczną postać.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj europoseł Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Brejza. Witam serdecznie.
Dzień dobry, uszanowanie.
Sejm zdecydował o uchyleniu immunitetu Zbigniewa Ziobry. Teraz również do sądu trafił okręgowego już w Warszawie wniosek o zastosowanie aresztu wobec Zbigniewa Ziobry w celu przesłuchania go. Jak pan uważa, czy sąd rozpatrzy ten wniosek pozytywnie?
No, oczywiście wierzę w to, że rozpatrzy pozytywnie ten wniosek. Nie ma świętych krów. Zbigniew Ziobro nie jest osobą, która może być traktowana w specjalny sposób. Ma być traktowany tak jak każdy inny obywatel i wierzę w to, że taka decyzja sądu zapadnie.
Jeżeli chodzi o tą kwestię, Tomasz Trela w wywiadzie w Polsacie zdradził, jak to może w praktyce wyglądać. Czyli dzisiaj najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że jeżeli sąd się przychyli właśnie do tego wniosku o przesłuchanie pana ministra Ziobry, to najprawdopodobniej trafi on do aresztu na kilka dni i z tego aresztu będzie doprowadzany na przesłuchanie przed Komisję do spraw Pegasusa. Pan Tomasz Trela ujawnił również, że będzie się to działo w ciągu 3 dni z powodu stanu zdrowia Ziobry. No i właśnie, czy uważa pan, że możemy mieć jakieś duże oczekiwania wobec tego przesłuchania i czy może ono cokolwiek rozstrzygnąć w kwestii wiedzy albo odpowiedzialności Ziobry w temacie Pegasusa?
Uważam, że to jest kluczowy świadek i dobrze przygotowana komisja dysponująca materiałami z prokuratury, które już spływają, może bardzo dużo ciekawych informacji od Zbigniewa Ziobry wyciągnąć. Ja nie sądzę, żeby on odpowiadał na pytania, bo jest tchórzem i on będzie unikać tej komisji, będzie unikać odpowiedzi na konkretne pytania. On wie, że grozi mu odpowiedzialność karna za używanie tej cyberbroni. Kolejne informacje, chociażby opinia policji negatywna wobec możliwości stosowania tej cyberbroni, pokazują, jak wiele do stracenia ci ludzie, którzy czynili zło w Polsce, mają.
No właśnie, i czy Zbigniew Ziobro może faktycznie mogło być tak, że mógł unikać tego przesłuchania z tego powodu, że groziłaby mu właśnie odpowiedzialność karna w zamian za składanie fałszywych zeznań?
Wie pan co, ja widziałem Zbigniewa Ziobrę na śniadaniu u Sakiewicza, takim umownym śniadaniu. W doskonałej formie, tryskał humorem, biegał tam, chodził po tych schodach, robił show, konferencje prasowe ze swoimi pomagierami. I tak się zastanawiam, na ile te opinie lekarskie są jeszcze aktualne, bo widać, że stan zdrowia, można się tylko cieszyć, że stan zdrowia Zbigniewa Ziobry pozwala mu na bardzo dużą taką aktywność happenerską w postaci na przykład niestawiania się na czas na przesłuchaniu komisji. Bardzo chciałbym, żeby ten człowiek trafił wreszcie przed komisję śledczą, przestał pajacować, przestał cyrkować, żeby odpowiedział na pytania, bo pytań, jestem pewien, komisja ma co niemiara.
A czy sądzi pan, że jeżeli chodzi o na przykład sprawę Pegasusa, ta osobista odpowiedzialność Zbigniewa Ziobry może być duża i nie ma takiej możliwości, żeby nie wiedział on o działaniach podejmowanych przez służby wobec konkretnych osób?
Panie rektorze, Pegasus jest kompleks, to nie jest tylko włamanie do telefonu jednego polityka. Pegasus to jest kompleks działalności nielegalnej służb i nielegalnej działalności prokuratury i prokuratorów Ziobry. Ja przypomnę, że w moim przypadku robiła mnie, powiedzmy, przez prokuraturę pani Rutkowska-Szmedyńska, prawa ręka Zbigniewa Ziobry, prokuratorka na Pomorzu, prokuratorka regionalna. Ona w jednym czasie potrafiła kręcić na lewo sprawę polityka opozycji. Poza kodeksem ona stosowała swój własny kodeks ziobrowy, tak żeby pomijać dowody niewinności sukcesywnie i tworzyć operację prokuratury opartą na zwykłych kłamstwach. I ona to widziała, robiła to z premedytacją tylko dlatego, żeby dostać awans, kopa w górę. Czy to nie jest korupcja? No moim zdaniem to jest korupcja. I w tym samym czasie ta kobieta zajmowała się też drugą sprawą polityczną, można powiedzieć, bo sprawą, która dotyczyła syna Jacka Kurskiego, słynna sprawa podejrzeń pedofilskich. I tam w tej sprawie sprawą zajmowała się skręceniem sprawy, zduszeniem sprawy, przesłuchiwała na przykład osobiście biegłego, co się nigdy nie zdarza. A w drugiej sprawie, czyli w mojej, miała Jarosławowi Kaczyńskiemu i Ziobrze zanieść moją głowę na talerzu, wbrew dowodom, w sprawie jakichś pluszowych wiewiórek, zupełnie absurdalnej sprawie, którą prowadziła prokuratura okręgowa w Gdańsku, absurdalnej sprawie, bo pluszowymi wiewiórkami, tortem, żurem i dmuchanymi balonami powinna zajmować się komisariat policji, a nie prokuratura okręgowa i specjalny zespół na czele z prokuratorem okręgowym. Tego w historii polskiej prokuratury nie było. I proszę mi powiedzieć, czy to nie jest też materiał na to, jak patologicznie działa cała prokuratura? To nie chodzi o to, że tego typu kręcona sprawa przez ludzi Ziobry miała być pretekstem do zastosowania.
Pegasusa. Tu chodzi o łamanie procedury karnej i dobrze przygotowana komisja, która będzie znała punkt po punkcie, jak absurdalnie tworzono, procedowano tego typu prowokacje, może Zbigniewa Ziobrę bardzo dobrze przesłuchać i jednocześnie wyciągnąć z tego Ziobro systemu, z tej Ziobro prokuratury wnioski na przyszłość, bo tu chodzi o to, żeby prokuratura działała w sposób obiektywny i żeby prokuratura ścigała przestępców, prawdziwych przestępców, żeby prokuratura egzekwowała prawo, bo nawet w tej sprawie absurdalnej pluszowych wiewiórek skończyło się to tym, że główna oskarżona była działaczka PiS, dopiero trafiła na ławę ławy oskarżonych wolności, no bo prokuratura w tej sprawie prokuratura ją traktowała jako specjalną, dobrą osobę dla niej, dla Ziobro prokuratury i można powiedzieć, że w ten sposób Ziobro prokuratura wspierała ludzi oskarżonych o jakieś malwersacje. Czyli stała Ziobro prokuratura stała po stronie osób podejrzanych, rzeczywistych sprawców, krzywdziła niewinnych ludzi. To jest totalna patologia.
Raport prokuratora Adama Bodnara, ministra Adama Bodnara ujawnił również raport prokuratury właśnie szereg takich nieprawidłowości i szereg spraw. Wśród nich była ta wymieniona przez pana dotycząca syna Jacka Kurskiego. Czy ma pan takie poczucie, że w dzisiejszej Polsce i samym rozliczaniu rządów Prawa i Sprawiedliwości jednak za mało mówi się o na przykład roli Jacka Kurskiego w TVP?
Ma pan rację. Moim zdaniem za mało się mówi o tym człowieku, narcyzie, bo on ma taką narcystyczną postać. Wiemy, że zatrudniony jest, jestem akurat w Parlamencie Europejskim, można powiedzieć, podobno pracuje kilkadziesiąt metrów stąd, po drugiej stronie tego budynku. Jest chyba doradcą EKR-u i proszę zauważyć, jaki to jest system. Patrycja Kotecka, żona Ziobry, zostaje asystentką, tak zwaną APą u posłów Solidarnej Polski. Ziobro trafia do tej samej delegacji też, nie, przepraszam, nie Ziobro, Kurski trafia do tej samej delegacji na podobno dobre wynagrodzenie. No, coś niesamowitego. Ta Unia Europejska, ta flaga unijna już im nie przeszkadza. Pluli na flagę, pluli na Unię Europejską, szczuli na Unię Europejską w tych mediach propagandowych, a teraz nagle, jeżeli tylko z tej flagi oni widzą zysk i nie chodzi im o wartości, o Unię Europejską, o integrację, chodzi im o kasę, kilkadziesiąt metrów stąd siedzą w biurach i mają kasę dzięki Unii Europejskiej. Ci, którzy tak pluli na Unię Europejską. I nagle ta Unia robi się ciepła dla państwa Ziobrów i dla pana Kurskiego.
Ale rzeczywiście trzeba mówić o tym, co Kurski zrobił z telewizją, no bo to byli dobrze znajomi. No nagle się okazuje, że co, że Ziobro nadzorował prokuraturę, z której ciekły materiały z Pegasusa, zafałszowane, co się zdarza chyba tylko w Rosji albo na Białorusi, i ciekły do kogo? Do Kurskiego. I teraz pani Ziobro siedzi w jednym gabinecie, kilkadziesiąt metrów stąd, a pan Kurski siedzi obok niej zaraz, tak? Coś niesamowitego. To jest przykład totalnej degeneracji państwa PiS, taki bardzo już personalny, pokazujący związki personalne, przegniłe ludzi naprawdę złej woli.